Zakopane, 1979 rok. Nigdy nie myślałem, że wrócę do tego wspomnień. Przez 45 lat trzymałem to w sobie, mówiłem sobie, że to była tylko praca, tylko zima, tylko samotność. Ale kłamałem. Wiem to teraz, gdy moje ręce drżą podczas pisania, a za oknem zapada zmrok. Muszę to w końcu opowiedzieć, zanim będzie za późno, zanim zapomnę, co było prawdziwe, a co wymyśliłem później, żeby móc spać po nocach. Nazywam się Tomasz Wróbel i w grudniu 1979 roku miałem 32 lata. Pracowałem wtedy jako stolarz w Krakowie, ale fabryka zwolniła połowę załogi. Miałem żonę, małą córkę, mieszkanie na kredyt. Kiedy kolega wspomniał o pracy stróża w wieży obserwacyjnej w Tatrach, nie zastanawiałem się długo. Płacili dobrze, bardzo dobrze jak na tamte czasy. 3 miesiące, od stycznia do marca, całkowita izolacja, ale pieniądze wystarczyłyby na pół roku. Helena nie była zadowolona, ale zgodziła się. Potrzebowaliśmy tych pieniędzy. Dotarłem do wieży 28 grudnia. Kierowca wojskowego jeepa zostawił mnie przy leśnej drodze, wskazał ścieżkę prowadzącą w góry i odjechał bez słowa. Wieża stała na wzgórzu, samotna konstrukcja z ciemnego drewna i kamienia, otoczona gęstym lasem świerkowym. Była wyższa niż myślałem, może 20 metrów, z wąskimi oknami i metalowym dachem pokrytym śniegiem. Drabina prowadziła do głównego wejścia na pierwszym piętrze. W środku pachniało wilgocią, drzewem i czymś jeszcze, czymś starym. Poprzedni stróż, starszy mężczyzna o imieniu Jerzy, czekał na mnie w pomieszczeniu na drugim piętrze. Był chudy, miał zapadnięte policzki i dziwnie niespokojny wzrok. Pokazał mi, jak obsługiwać radio, gdzie są zapasy jedzenia, gdzie piec, gdzie łóżko. Mówił szybko, jakby się spieszył. Powiedział, że zaopatrzenie przywożą co 2 tygodnie, zostawiają przy drodze, trzeba schodzić po nie samemu. Woda ze studni za wieżą. Drewno w szopie. Radio działa tylko wieczorem, atmosfera w górach jest trudna. Potem wskazał lampę naftową wiszącą w głównym pokoju. Nigdy nie gaś światła, powiedział. Jego głos był płaski, pozbawiony emocji. Dlaczego? Zapytałem. Patrzył na mnie przez długą chwilę, jakby zastanawiał się, co powiedzieć. Po prostu nie gaś, powtórzył i zaczął zbierać swoje rzeczy. Próbowałem go zatrzymać, zadać więcej pytań, ale ignorował mnie. 5 minut później zszedł po drabinie i zniknął między drzewami. Nie obejrzał się ani razu. Zostałem sam. Pierwsze dni były spokojne. Budziłem się o świcie, rąbałem drewno, nosiłem wodę, jadłem konserwy, czytałem stare gazety zostawione przez poprzednich strażników. Moja praca polegała na obserwowaniu pogody, zapisywaniu temperatur, obserwowaniu lasu w poszukiwaniu pożarów lub nielegalnych drwali. Zimą było to praktycznie bezcelowe, ale ktoś musiał tu być. Nie pytałem dlaczego. Byłem wdzięczny za pracę.
Światło paliło się non-stop. Lampa naftowa w głównym pokoju, mniejsza w sypialni na trzecim piętrze. Uzupełniałem naftę co rano. Początkowo wydawało mi się to dziwne, marnotrawstwo, ale przestrzegałem zasady. Jerzy wyglądał na człowieka, który wiedział, co mówi. Pod koniec pierwszego tygodnia zacząłem słyszeć odgłosy. Nocami, gdy leżałem w łóżku, słyszałem skrzypienie. Myślałem, że to wiatr, że to drewniana konstrukcja kurczy się na mrozie. Ale dźwięk był regularny, metodyczny. Jak kroki na schodach. Wsłuchiwałem się w ciemność, serce waliło mi w piersi, ale nigdy nic nie widziałem. Światło paliło się w pokoju obok, jego blask sączył się przez szczelinę pod drzwiami. Mówiłem sobie, że jestem zmęczony, że samotność zaczyna na mnie działać. Potem była cisza. Niezwykła cisza, ale jej absolutna odmiana. Pewnej nocy obudziłem się i zorientowałem, że las za oknem jest całkowicie nieruchomy. Żaden dźwięk. Żadnego wiatru, żadnego szmeru śniegu spadającego z gałęzi, żadnego pohukiwania sowy. Kompletna pustka dźwiękowa, jakby świat za wieżą przestał istnieć. To trwało może 5 minut, ale wydawało się wiecznością. Siedziałem w łóżku, ściskając kołdrę, oddychając płytko, czekając. A potem, nagle, wszystko wróciło. Wiatr, las, normalność. Następnego ranka schodziłem po zapasy. Śnieg był głęboki, droga ledwo widoczna. Przy skrzyni z jedzeniem zostawionej pod starą świerkiem zauważyłem ślady. Stopy, ale dziwne. Za duże, za głębokie, rozstawione w nienaturalny sposób. Podążały od wieży w kierunku lasu, znikały między drzewami. Nie były moje. Nie mogły być niczyje. Byłem kompletnie sam w promieniu kilkunastu kilometrów. Wróciłem do wieży szybko, zamknąłem drzwi, sprawdziłem okna. Wszystko było w porządku. Światło paliło się. Powiedziałem sobie, że to zwierzę, może jeleń, może coś większego. Góry są pełne dzikiej zwierzyny. Ale głos w mojej głowie szeptał inaczej. Zacząłem obserwować lampy bardziej uważnie. Ogień nigdy nie migotał tak samo. Czasami płomień był spokojny, równy. Innym razem drżał, jakby coś przeszło obok, jakby powietrze drgnęło. Zawsze wtedy, gdy drżał, słyszałem coś na schodach. Zawsze wtedy czułem, że nie jestem sam. W połowie stycznia próbowałem skontaktować się przez radio. Atmosfera była dobra tego wieczoru, udało mi się złapać stację z Zakopanego. Operator zapytał, czy wszystko w porządku. Powiedziałem, że tak, ale zapytałem o poprzednich strażników, o historię wieży. Nastała długa cisza. Nie wyłączaj światła, powiedział w końcu. Dlaczego? Zapytałem. Po prostu nie wyłączaj.
Rozłączył się. Tej nocy nie spałem. Siedziałem w głównym pokoju, patrząc na lampę, słuchając ciszy. O 3:00 nad ranem usłyszałem to wyraźnie. Ktoś był na drabinie. Metaliczne dźwięki, powolne, przemyślane. Podeszłem do okna, odsunąłem zasłonę. Światło lampy odbijało się w ciemnej szybie, ale poza nim widziałem tylko czarny las. Nic się nie ruszało. Dźwięk ustał. Stałem tam przez godzinę, ale nic więcej się nie wydarzyło. Następnego dnia znalazłem zadrapania na zewnętrznej ścianie wieży, tuż pod oknem sypialni. Głębokie bruzdy w drewnie, świeże, pełne żywicy. Coś dużego musiało się wspinać. Coś z pazurami. Zacząłem zostawiać lampę w sypialni zapaloną jaśniej niż wcześniej. Nosiłem nóż przy sobie. Spałem w ubraniu. Dni stawały się krótsze, noce dłuższe, a samotność zamieniała się w coś cięższego, bardziej namacalnego. Czułem ciężar spojrzenia. Nie wiedziałem skąd, ale czułem je stale, szczególnie po zmroku. Las obserwował. Wieża oddychała. 22 stycznia zgasła lampa w głównym pokoju. Nie wiem jak. Nafta była nadczysty. Po prostu zgasła. Zostałem w ciemności na 3, może 4 sekundy, zanim zdołałem zapalić zapałkę. Ale w tych sekundach usłyszałem coś tuż obok siebie. Oddech. Powolny, głęboki, wilgotny. Poczułem ruch powietrza przy twarzy. Zapaliłem lampę drżącymi rękami i obróciłem się. Nic tam nie było. Ale zapach pozostał. Ziemia, gnijące liście, coś dzikiego. Tej nocy próbowałem uciec. Spakowałem rzeczy, zszedłem po drabinie. Był środek nocy, mróz -20, ale nie dbałem. Musiałem wyjść. Zacząłem iść drogą w dół, ale po 50 metrach się zatrzymałem. Las był inny. Drzewa stały za blisko, gałęzie splatały się nad moją głową. Droga, którą przyszedłem, zniknęła. Obróciłem się i widziałem wieżę za sobą, jej światło paliło się w oknie, jasne i ciepłe. Ale byłem pewien, że idę w przeciwnym kierunku. Próbowałem znowu, skręciłem w bok, przeciskałem się między świerkami. 10 minut później wyszedłem na polanę. Wieża stała przede mną. Wróciłem do środka. Nie miałem wyboru. Zrozumiałem wtedy, że zasada nie była sugestią. Światło nie było komfortem. Było barierą. Czymś, co trzymało coś na zewnątrz. Albo co kazało czemuś pozostać w ukryciu. Nie wiedziałem, co gorsze.
Przez kolejne tygodnie przestrzegałem zasady obsesyjnie. Nosiłem zapasowy nat, dodatkową naftę. Sprawdzałem płomień co pół godziny. Nie spałem więcej niż godzinę na raz. Schudłem. W małym lustrze widziałem obcą twarz, wychudzoną, z cieniami pod oczami. Pod koniec lutego przestałem wychodzić. Zapasy były na wyczerpaniu, ale nie schodziłem po nowe. Wiedziałem, że nie powinienem opuszczać wieży. Nie teraz. Cokolwiek tam było, czekało. Widziałem jego ślady wokół budynku każdego ranka. Okrążało wieżę w nocy, powoli, cierpliwie. 13 marca, 3 dni przed końcem kontraktu, lampa w sypialni znowu zgasła. Tym razem byłem przygotowany, zapaliłem ją natychmiast. Ale w tej krótkiej chwili ciemności poczułem coś dotknąć mojego ramienia. Zimne, szorstkie, nienaturalnie długie. Krzyczałem, ale żaden dźwięk nie wydostał się z mojego gardła. Światło wróciło. Nic tam nie było. Następnego dnia znalazłem wiadomość wydrapaną w drewnianej podłodze sypialni, tuż obok łóżka. Nie zauważyłem jej wcześniej. Litery były płytkie, stare, jakby ktoś wyskrobał je paznokciami lata temu. Zostaniesz? 16 marca przyjechali po mnie. Nie powiedzieli nic o moim wyglądzie, o tym, że ledwo mogłem mówić. Zapłacili mi w milczeniu, przekazali papiery do podpisania. Zapytali, czy przestrzegałem zasad. Powiedziałem tak. Skinęli głowami. Wróciłem do Krakowa. Do Heleny, do córki, do normalności. Ale coś zostało tam, w wieży, albo coś wróciło ze mną. Przez lata budziłem się w nocy, przekonany, że jestem z powrotem tam. Że światło zgasło. Że coś stoi w ciemności obok mojego łóżka. Nigdy nie powiedziałem Helenie prawdy. Powiedziałem, że było samotnie, zimno, trudno. To wszystko. Czasami, w najciemniejsze noce, gdy nie mogę zasnąć, myślę o tej wieży. O lampie, która nadal się pali, obsługiwana przez kolejnego człowieka, którego życie zmusi do przyjęcia tej pracy. Zastanawiam się, czy on też usłyszy oddech w ciemności. Czy on też zobaczy ślady. Czy on też zrozumie, że niektóre zasady istnieją z powodu. Teraz, gdy jestem stary i dni mi się kończą, ta myśl powraca częściej. Że może nie wróciłem. Że może wciąż jestem tam, w tej wieży, przestrzegając zasady, karmiąc płomień, słuchając kroków na schodach. Że to życie, które przeżyłem od tamtej pory, jest tylko snem stworzonym przez światło, żeby utrzymać mnie spokojnym. Żeby trzymać mnie w środku. Bo czasami, w najcichsze noce, słyszę to znowu. Kroki. I wiem, że nie są moje.